Dzień dobry, witam Was serdecznie. Mistrz profesjonalnej rekrutacji. Dla mnie warsztat już historyczny. Dlaczego? Dlatego, że jestem uczestniczką tych warsztatów piąty raz. Dlaczego aż tyle? Dlatego, że po pierwsze postanowiłam wykonywać ten biznes profesjonalnie, etycznie i uczciwie. Nauczyć się zawodu networkera dla modelu biznesowego, który reprezentuję. Po drugie, za każdym razem przyjeżdżam tutaj ze swoimi ludźmi. Dlaczego? Dlatego, że ważne jest dla mnie to, aby ludzie szli ścieżką rozwoju osobistego, nabywali kompetencje, bo uważam, że tylko to będzie dobrą i mocną podstawą do tego, żeby długoterminowo i długofalowo budować swój biznes. Jak skorzystasz na tym warsztacie? Przede wszystkim nauczysz się autoprezentacji, docierania do potrzeb uświadomionych i nieuświadomionych swojego potencjalnego biznes partnera. Nauczysz się tego, jak prowadzić rozmowę, bo kto zadaje pytania, ten prowadzi rozmowę. Nauczysz się pytań badających potrzeby, pytań prowadzących do rozwiązania i wszystkiego tego, co Ci jest niezbędne do tego, aby, aby godnie reprezentować ten zawód. Dlatego zdecydowanie polecam, rekomenduję i serdecznie zapraszam Cię na te warsztaty. Pozdrawiam Cię serdecznie, Agnieszka Wójtowicz.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Agata Szymańska. Zacznę od tego, że na warsztatach Mistrza Profesjonalnej Rekrutacji u Piotra Kreniga po raz pierwszy byłam dokładnie rok temu, kiedy rozpoczynałam swoje działania w ramach network marketingu. Przez rok zbudowałam fantastyczny zespół. Razem wypracowaliśmy narzędzia, które teraz dajemy nowym osobom, które do nas dołączają. Ale najważniejsze, co się wydarzyło. Po roku czasu jestem świadomym liderem, a świadomy lider kreuje kolejnych liderów. I właśnie dlatego <laughs> jestem tu dzisiaj po raz czwarty, dlatego że towarzyszę kolejnym osobom, które również postanowiły wyruszyć w tą drogę, by stać się samodzielnymi liderami. I to jest wspaniałe. Zatem jeśli Ty chcesz działać profesjonalnie, właśnie budując w ramach network marketingu swój biznes, to serdecznie polecam Ci właśnie te warsztaty.
Witajcie moi drodzy. Nazywam się Edyta Grablewska, przyjechałam z Olsztyna i na warsztacie M P R jestem po raz czwarty. Dlaczego po raz czwarty?
Kiedy ponad rok temu po raz pierwszy pojawiłam się na tych warsztatach u Piotra Kreniga, nie sądziłam, że tyle zmieni się w mojej biznesowej drodze właśnie do tego miejsca. Moi drodzy, jeżeli zastanawiacie się, czy to jest odpowiedni moment, czy to jest odpowiednie miejsce na rozpoczęcie profesjonalnej drogi w marketingu sieciowym, to serdecznie Was zapraszam na ten warsztat. Podczas czterech dni naszego szkolenia wychodzimy poza nasze strefy komfortu. Ja dziś jako lider, kiedy przyjeżdżam z osobami, które dołączają się do mojego zespołu, mogę przyglądać się, jak wzrastają na moich oczach kolejni liderzy i mogę być dla nich wsparciem. Moi drodzy, nie ma bardziej profesjonalnego narzędzia niż warsztat Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji. Zapraszam gorąco wszystkich, którzy jeszcze dziś zastanawiacie się, czy warto.
Witam Was. Nazywam się Karolina Gromek i na warsztaty Mistrza Profesjonalnej Rekrutacji przyjechałam z Warszawy. Niejedno szkolenie i niejedne warsztaty mam już za sobą, w tym większość webinarów Piotra Kreniga. Ale czułam, że potrzebuję dopełnienia mojej wiedzy właśnie na tych warsztatach. Kiedy po roku pracy w networku mój zespół się rozrasta, a ja chcę być świadomym liderem, to korzystam właśnie z takich profesjonalnych narzędzi, jakie oferuje Piotr. M P R jest idealnym miejscem, aby zweryfikować warsztat pracy, umocnić się w tym, co robimy dobrze, właściwie, ewentualnie poprawić jakieś niuanse. Warsztaty te pokazały mi, jak wielką drogę przeszłam, w jakim miejscu dzisiaj jestem. Zatem jeśli Ty chcesz progresów w rozwoju osobistym, a przede wszystkim progresów w Twoim biznesie, to M P R jest idealnym miejscem dla Ciebie. Serdecznie polecam.
Witam Was. Nazywam się Agnieszka Stusińska. Na warsztatach Mistrza Profesjonalnej Rekrutacji jestem po raz pierwszy. Przyjechałam tutaj z rekomendacji mojego lidera, ponieważ chcę profesjonalnie budować biznes w branży network marketingu. Warsztaty M P R to doskonałe narzędzie także dla osób, które dopiero rozpoczynają tę drogę. Więc postaw na siebie, na swój rozwój osobisty i przyjedź tutaj. Gorąco polecam.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Asia Ostrzycka, jestem z Piaseczna. Proszę Państwa, jestem tutaj na M P R-ze po raz pierwszy. Jestem początkującym networkerem, zupełnie na samym początku swojej drogi. Postanowiłam, że do biznesu podejdę w sposób profesjonalny i dlatego zdecydowałam się na udział w warsztacie. Co dał mi warsztat? Warsztat mi otworzył oczy, w jaki sposób mam działać, Pokazał mi drogę, po jakiej każdy networker powinien kroczyć po to, żeby osiągnąć sukces. Ja jestem nastawiona na ten sukces, wyznaczyłam sobie czas, w jakim go osiągnę i wierzę w to, że nawet jestem przekonana o tym, że właśnie ten warsztat spowoduje, że ja ten sukces osiągnę. Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie. Nazywam się Katarzyna Mach i przejechałam pół Polski, żeby uczestniczyć w warsztatach Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji. Z Piotrem Krenigiem miałam styczność z jego szkoleniami już kilka razy i uczestnictwo w tych warsztatach było na mojej liście planów. Jeśli idea profesjonalnego, uczciwego i etycznego network marketingu jest Ci bliska, chcesz się uczyć, chcesz pokazywać innym tą drogę zawodową, ten warsztat jest dla Ciebie. Wiedza, atmosfera, relacje, jakie tutaj panują, sprawiają, że to szkolenie jest wyjątkowe i mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, jedyne i najlepsze, na jakim byłam.
Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Iwona Rzepka-Wróbel. Jednym z moich marzeń, które zrodziły się na początku mojej działalności, było uczestnictwo w prestiżowym warsztacie M P R, Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji, który, je, który był utworzony przez Piotra Kreniga wraz z Grażyną Krenig. No i cóż, po roku moich starań moje marzenie się zrealizowało. I cóż mogę powiedzieć po czterodniowym warsztacie? Na pewno po pierwsze zabiorę z sobą takie przekonanie, że najważniejszą osobą, nad którą trzeba popracować, jesteśmy my sami, ponieważ jeżeli wyjdziemy poza granice swojego komfortu, kiedy rozszerzymy te granice, nie ma rzeczy niemożliwych. Po drugie, warsztat ten daje nam kompetencje, umiejętność poprawnej komunikacji z drugim człowiekiem, jak również nastawienie się na taką uważność względem jego. Jeśli chcesz nabyć kompetencje związane z poprawną komunikacją z drugim człowiekiem, jeśli masz pragnienie lepszego, lepszego komunikowania się z drugim człowiekiem, nie może Ci tu zabraknąć. Gorąco polecam.
Dzień dobry, jestem Justyna Tymcio. Pokonałam osiemset kilometrów, osiem godzin podróży i jestem tutaj. Czego oczekiwałam od tych warsztatów? Oczekiwałam usprawnienia komunikacji biznesowej. To też otrzymałam, ale uczestnicząc w tych warsztatach uzyskujemy znacznie coś więcej. Tak naprawdę te warsztaty usprawniają nam każdy obszar naszego życia.
Dlatego, jeżeli chcesz, by Twoje życie było lekkie, łatwe i przyjemne, jeżeli chcesz wzrastać w biznesie, to nie może Ci tutaj nie być. Dlatego być może spotkamy się tutaj na M P R kolejny raz. Pozdrawiam Cię.